Jedziemy, drodzy widzowie, na wyprawę spacerową w ten dzisiejszy pochmurny sobotni dzień. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym.
No. Najważniejsze, Jurek, że będziecie z kolegami swoje. Leo też będzie? Czy nie? Będzie. Tak? Tak to wystawiam?
Drzewieckiego.
Póki wiecie, że to nie jest Legoland, to spoko. Może się tak nazywać.
Następny przystanek Grochowska.
Tramwaj? Podobał ci się? A widzisz, tak, nie wydaje się chyba w Gdańsku jeszcze ma taki biały tramwaj. Zobaczę. Pamiętam teraz. Mieście. Po drodze jak nad morze jedziemy, mijamy Gdańsk.
Następny przystanek Ostronoga.
Gala.
Ostronoga. Następny przystanek Rondo Nowaka Jeziorańskiego.
Drodzy widzowie, tu Piciu. Kontynuujemy nasz spacer w stronę areny, która jest takim miejscem, w którym kiedyś, jak byłem mały, były takie fajne przedstawienia z serii Dziecko Potrafi. Polecam wam, zobaczcie sobie na YouTubie, na przykład Pali się, piosenkę o strażakach, która była właśnie tam wystawiana. Pozdrawiam was serdecznie, drodzy widzowie. Pozdrawiam serdecznie Donatkę, Beatkę, biegaczy. Pozdrawiam również, pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów, moich kochani widzowie. Bądźcie szczęśliwi, niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Serdecznie chcę pozdrowić Esterkę. I chcę wam, drodzy widzowie, powiedzieć, abyście weszli na kanał Esterka. Taka naprawdę fajna, żółta gwiazdka uśmiechnięta. Kanał Esterki jest wspaniały. Esterka jest wspaniałą kobietą. Zapraszam was, drodzy widzowie, zobaczcie jej kanał, bo naprawdę warto. Idziemy naszym spacerkiem w stronę Areny Poznańskiej, którą chcę wam bardzo pokazać. Do zobaczenia. Zbliżamy się, drodzy widzowie, w naszym spacerze do areny Centrum Rozrywkowego Poznania. Tu, gdzie właśnie były te z serii Dziecko Potrafi przedstawienia. Jest naprawdę fajna piosenka. Dziecko potrafi, choć trochę marzy, unieść się szybko na skrzydłach marzeń. Potrafi przeżyć przygodę całą, choć wie, że czasem będzie bolało. Dziecko potrafi ocenić biegle. Zobaczcie tam, czy jest kochane, czy niepotrzebne. Uwielbia starszym robić kawały. Dziecko też człowiek, tyle że mały. Choć czasem myli się z ortografii, to spore luki ma w geografii. Choć nie pułkownik i nie Kaddafi, dziecko potrafi, dziecko potrafi. Naprawdę jest fajne, a z tej piosenki Pali się jest: ja na imię mam przypadek, żaden Edek albo Władek. No a na mnie każdy woła, a to pech, a ja jestem nieuwaga. Próżne imię, drobna wada, ech, pech, przypadek, nieuwaga, jest nasz Czech. My jesteśmy podpalacze, wybuchowi jak kartacze, potrafimy pożar wznieść, że ho, ho. A dlaczego podpalamy domy, strychy supersamy? My robimy to wyłącznie dla strażaków. Kochamy strażaków akcji, kochamy ich dymu płomienie, więc żeby strażak mógł gasić, podpalacz musi podpalać. To jest piosenka Właśnie jak byłem mały, z tej serii Dziecko Potrafi. I tu, drodzy widzowie, widzicie arenę. Arena, Centrum Rozrywkowe. Dzisiaj niestety jest bardzo zimno. Zaraz mi odpadnie ręka, bo nie mam rękawiczki. Jest pochmurno, ale chcę wam, drodzy widzowie, pokazać tą wspaniałą budowlę. Arena, Centrum Rozrywkowe w Poznaniu. Kiedyś naprawdę fajnie było. Tu dostałem autograf Rudiego Schuberta, Bogdana Smolenia, który już nie żyje. Arena, Centrum Rozrywkowe miasta Poznania. Obejdziemy ją dookoła. Chcę wam ją pokazać. Naprawdę jest wspaniała, ale kurczę, mogłem wziąć rękawiczki, bo zaraz mi odpadnie ręka. Wrony! Gdzie wy lecicie? Wrony. Wspaniałe wrony. Idziemy dalej. Zobaczcie, drodzy widzowie, Centrum Rozrywkowe Arena. Zimno jest dzisiaj, naprawdę jest zimno. Pochmurno, a pochmurno jest codziennie, ale zobaczcie, jak pięknie ta budowla wygląda. Centrum Rozrywkowe Arena. Zimno, wieje wiatr, naprawdę ta sobota dzisiaj nie zachęca, ale chcę wam pokazać tą budowlę. Jest naprawdę wspaniała i okrągła. Zimno, naprawdę zimno. Zobaczcie, jak to super wygląda. Zimno jest naprawdę niesamowicie. Naprawdę odpadnie mi ręka niedługo. Szkoda, że nie wziąłem rękawiczek. Zobaczcie, drodzy widzowie, zobaczymy się dalej. Wejście C. Zobaczymy, co tutaj pisze. Taki okrągły ten budynek jest. Zobaczymy, drodzy widzowie, co tutaj pisze. A, miejsca postojowe. Zobaczcie, jak to super wygląda.
Pewnie w środku nic nie widać, ale pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie, tu Piciu. Idziemy dalej z naszym spacerem, drodzy widzowie, po poznańskich ulicach. Pozdrawiam Was serdecznie. Idziemy teraz w kierunku ulicy Grunwaldzkiej. Zobaczcie, jakie piękne nowe budynki, a tutaj stare koszary i sklepy w nich. Pozdrawiam Was serdecznie, bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe i zapraszam Was do tego naszego dzisiejszego spaceru, chociaż jest bardzo zimno. Dzisiaj wyjątkowo naprawdę zimno jest, a ja nie wziąłem rękawiczek. Pozdrawiam Was serdecznie, bądźcie szczęśliwi i zapraszam do oglądania widoków poznańskich ulic bocznych, głównych i innych. Pozdrawiam Was. Ładne tutaj nowe budynki. Tutaj się budują nowe. Idziemy dalej. Zapraszam, drodzy widzowie. O jest, właśnie dochodzimy do torów, za którymi jest kampus Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, w którym jak się zaczynał pierwszy, pamiętam, rok, to Piciu zaczął studiować na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa. Jesteśmy na przejściu kolejowym. Pociąg żaden nie jedzie. Zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie, drodzy widzowie, tutaj z jednej strony tory, z drugiej strony tory, a my idziemy dalej na kampus Morasko, zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Tutaj macie taką mini rzeczkę. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda, bo dawno tutaj nie byłem. Zobaczcie, macie ten napis. Kampus Morasko. Zobaczymy, jak to wygląda. Pokażę Wam budynek, w którym studiowałem, a jak się zmieniło, to nie wiem, ale zobaczcie ten wielki tutaj budynek. Naprawdę niesamowicie robi wrażenie. Zobaczymy, idziemy skrótem, tak jak kiedyś tu się chodziło. O kurde, pamiętam. Zobaczcie, kampus Morasko.
Zobaczymy. A ten budynek naprawdę fajnie wygląda, bo naprzeciw budynku nauk politycznych i dziennikarstwa był budynek biologii, a z drugiej strony matematyki z prawej. A co ten budynek robi i czym jest, to nie wiem. Zaraz zobaczymy. Tu przynajmniej można się załatwić, jak chce się siku, bo mamy resztkę lasku. Zapraszam, drodzy widzowie, zobaczymy. O, idziemy dalej, drodzy widzowie. Ten budynek naprawdę fajnie wygląda. Dojdziemy do tego budynku nauk politycznych i dziennikarstwa, na którym studiowałem, a naprzeciw jest budynek matematyki. Ale zobaczymy, jak to tu wygląda. Dzisiaj jest naprawdę bardzo pochmurno. W ogóle teraz ta pogoda jest tak straszna, że nie ma słońca i jest naprawdę strasznie zimno. Ale chcę wam to, drodzy widzowie, pokazać. A, tu jest Wydział Historyczny, zobaczcie. Collegium Historicum. Ale naprawdę piękny budynek, robi wrażenie. Tamten budynek to jest właśnie ten Wydział Nauk Politycznych i Dziennikarstwa, czyli pierwszy budynek, który tu został zbudowany. Jak ja studiowałem, to tego nie było. Była tylko nauk politycznych, biologii i matematyki, ale nie było właśnie tego nowego budynku. Zobaczcie, drodzy widzowie. Drodzy widzowie, nasz dzisiejszy spacer po różnych miejscach w Poznaniu, gdy jesteśmy teraz na kampusie Morasko, zakończymy, bo chcę wam pokazać po tych wspaniałych budynkach jeszcze las, który jest za Moraskiem. Zobaczymy, co tutaj pisze i zobaczymy, gdzie nam się uda wejść. Lasek, który jest za Wydziałem Matematyki. Zobaczcie, Collegium Mathematicum. A tu fizykum, przepraszam, psychikum, astronomii, fizyki i sportowa sala. Zobaczymy, gdzie nas to tutaj wyprowadzi. Zapraszam. Jesteśmy, drodzy widzowie, przy Collegium Biologicum, Collegium Mathematicum. Idziemy do lasu, zobaczymy, co tutaj zobaczymy. Naprawdę fajnie to wygląda, bo tu uniwersytet, kampus, a tu las. Wspaniały, naprawdę. Zobaczymy, co tutaj ciekawego słychać. Naprawdę fajna droga w lesie. Dzisiaj jest naprawdę zimno. Fajnie to latem. Tam ktoś biegnie. Latem naprawdę fajnie by to wyglądało.
Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną, drodzy widzowie, na tym spacerze. Na spacerze z Piciem po różnych miejscach Poznania, który zakończyliśmy tu w Morasku. Naprawdę bardzo Wam za to dziękuję. Bądźcie szczęśliwi, drodzy widzowie. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję, że jesteście ze mną. Zobaczcie. Super to wygląda. Super to naprawdę wygląda. Dziękuję, że jesteście. Bądźcie szczęśliwi. Można iść tam, można iść tam. Można iść tam. Naprawdę super to wygląda. Pozdrawiam Was. Bądźcie szczęśliwi, drodzy widzowie. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam Was. PICIU. Papa. Drodzy widzowie, jesteśmy na kampusie Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa, tu gdzie kiedyś studiowałem. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Pozdrawiam Was serdecznie. Zobaczymy, jak to pięknie wygląda. Chcę Wam pokazać, jak wygląda środek uniwersytetu. Trochę przyszedłem się tutaj ugrzać. Pozdrawiam Was serdecznie, drodzy widzowie. Zobaczcie, tutaj jest dziedziniec, a tutaj ludzie siedzą, studiują. Pozdrawiam Was serdecznie. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Zamknięte. Idziemy dalej. Wychodzimy, drodzy widzowie. Fajnie to wygląda.